Cześć, mam na imię Paulina i od 3 lat razem z Damianem bawimy się w podróżowanie. Słowo zabawa nie jest użyte zupełnie przypadkowo w tym momencie. Zaraz się przekonacie, o co chodzi.
Czas na przygodę. Teraz przed nami 8 km pieszo po nie wiem czym na docelową plażę Princess Beach, gdzie będziemy spać pod namiotem. Tak. Dotarliśmy na Princess Beach, darmowej plaży z legalnym nocowaniem pod namiotem i znajduje się ona już przy granicy z Egiptem. Nawet można tutaj złapać darmowe Wi-Fi. A teraz lecimy coś ponurkować na Coral Beach. Jest to plaża z rafą koralową. To po około 10 minutach spacerku dotarliśmy na Coral Beach. Plaża jest płatna. W 2020 roku w marcu kosztowała nas około 30 zł od osoby za wstęp. Jest tutaj kilka niestety takich dziwnych rzeczy, aczkolwiek cała rafa znajduje się tuż przy brzegu, więc jakby cała linia brzegowa jest odgrodzona, gdzie nie wolno się kąpać. Są tylko takie pojedyncze zatoczki zrobione, <laughs> które są wielkości 20 metrów kwadratowych. Za rafę można się dostać za pomocą tych dwóch wielkich pomostów, co widać, i tam dopiero można sobie swobodnie popływać. Są tu ogromne mandaty za dotykanie rafy koralowej. Chodzą słuchy, że za dotknięcie rafy koralowej można dostać nawet 800 zł mandatu. Oraz pływa tutaj policja nurkowa, która to kontroluje i pilnuje. Rafa jest tutaj już niestety w kiepskim stanie, dlatego jest dość mocno restrykcyjnie chroniona. No nic, teraz troszkę widoków z rafy i widzimy się niedługo.
Nasz nocleg. No więc, komu w drogę, temu trampki, lecimy dalej. To siema wszystkim rano, po pierwszym noclegu pod namiotem. Ogólnie sprawa wygląda tak, że za Coral Beach trzy pierwsze plaże to są darmowe, jak widać, nocowania. Tam na końcu przy hotelu, spalonym hotelu, są prysznice.
Jedzie auto.
Na początku, na pierwszych dwóch plażach jest darmowe Wi-Fi, więc macie cały czas dostęp do internetu.
No i tam wcześniej są
Są tutaj do prania prysznice, są to i toje. Jedyny problem to jest brak jakiegokolwiek sklepu w pobliżu. Jest tu jedyne centrum nurkowe, które można kupić podstawowe rzeczy, jednak ceny są...
Nie, no tak jak wszędzie chyba tak.
No, woda mineralna ile? 12 zł.
Nie.
Nie? O, piwo! O, piwo po 12 zł, 15 za Heinekena.
Piwo 15, ale na Coral Beach też było 15.
Takie mamy kraniki do mycia się. Też jak mówię, na ostatniej plaży są prysznice i normalne ubikacje po starym hotelu, który się spalił. Centrum nurkowe.
Nie, to nurkować.
A nie, sorry, to jest jakaś knajpa. W sumie tutaj nie byliśmy.
Ale wiesz, to jest coś nurkować. No.
Tak. Wioska nurków. A my dzisiaj próbujemy się stopem dostać nad Morze Martwe. Co chyba nie będzie taką prostą sprawą, bo jesteśmy spaleni totalnie. Ledwo żywi. I spaliśmy od 19 do rana. Powiedz kilka słów do kamery. Jak się czujesz?
Nie dam, <laughs> serio się nie da tak.
No jak jest? No powiedz. No to chociaż dupkę pokaż. Jak już nie chcesz mówić. No pokaż, to wiesz, oglądalność będziesz miała dobrą.
Padaj.
Co ile jeżdżą autobusy?
Damian, no kurwa, to będzie beznadziejne, jak my tak będziemy nagrywać.
Kurczę, 50 frontem.
<laughs> Jesteś okropny.
No Paulina chciała coś powiedzieć, tylko się wstydzi.
Nie będę.
No to.
No, będziemy mieli zjebany materiał, no bez sensu to nagrywasz.
Czemu?
Nie mam takiego talentu dziennikarskiego jak... <laughs> No i że ewidentnie nie ma dużo stopą, bo wystarczy popatrzeć na twoją skórę.
Cześć. Jest źle. Nie wiem, czy widać, ale spaliło mnie skurewsko. Dobra, dzisiejszym celem miał być z samego rana Morze Martwe.
Stop.
Stopem, jednak czujemy się troszkę nie za dobrze. Jesteśmy spaleni słońcem, udar słoneczny i te sprawy, więc postanowiliśmy pojechać autobusem, a wrócić stopem, jednakże autobusy jeżdżą co 4 godziny i póki co biwakujemy w parku niedaleko czego? Dworca autobusowego. Bilet kosztuje 45 zł w jedną stronę od osoby. A tutaj moja żona.
Damian robi zapasy wody. Tak wygląda nasze podróżowanie.
Dobra, będzie.
Pokaż się ładnie. <laughs>
Chodź do parku.
Idziemy do parku. To jest nasz <laughs> transport. Damian, pokaż, jak jeździsz.
Tak wygląda droga nad Morze Martwe. 200 km piasku, piasku i jeszcze raz piasku. Dotarliśmy. Dotarliśmy nad Morze Martwe. Pierwsze wrażenia, nie ufajcie Photoshopowi na zdjęciach Google. Jest dramat. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale wygląda to jak wielka jedna fabryka soli. Wszystko jest w remoncie, w budowie. I na razie to się żygać chcę. Mam nadzieję, że potem będzie ładniej. <laughs> Teraz tak. Osobna plaża dla kobiet, po lewej stronie osobna dla mężczyzn. Idziemy na pierwszy kontakt z wodą. O, prysznice, czyli mamy się gdzie umyć. Idziemy sobie zobaczyć tylko, jak to wygląda i lecimy dalej. Pewnie zaraz mnie ratownik opierdoli. Ale jak to wygląda, to nie wiem. Pierwszy kontakt z wodą z Morza Martwego. <laughs> O kuj. Dobra, woda jest ciepła. Jakieś dziwne rzeczy tam są. Nie wiem, co to jest. Prysznic. Dno jest jak skała. A nie chcę na razie tego pić ani dotykać. Jeszcze tak dopowiem, że jest to darmowa plaża, bo dalej znajdują się już niestety płatne plaże, które o dziwo nie są wcale ładniejsze, a kosztują około 50-80 zł za wejście od osoby, a tutaj macie wodę do picia za darmo. No i w sumie wszystko za darmo. Dobra, wychodzimy, idziemy szukać miejsca na nocleg. <laughs> Bo gdzieś tu ponoć można nocować pod namiotem legalnie na jednej z plaż. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz jest plaża Multikulti. Nie, dobra, męsko-damska. <laughs> Multikulti też. Prysznice, jak widać, są darmowe, woda do picia.
Budka z ratownikiem i trochę zieleni. Hotel, piaseczek. No, coraz lepiej to wygląda. Aczkolwiek ta krystalicznie błękitna woda w Morzu Martwym, to nie wiem, no może w poświacie słońca, bo teraz już dochodzi godzina ta 17 i jest średnio. Idziemy szukać naszej plaży, gdzie można się rozbić pod namiotem, bo ponoć jedna taka tu istnieje, ale mamy jakieś 2 kilometry do niej. Ja myślę, że jutro sobie tutaj przyjdziemy umyć się i popływać. Wszędzie są przekreślone trupie czaszki z napisem, że nie wolno pić tej wody. Ponoć bardzo łatwo się w niej zatruć i umrzeć od tego. No, to co powiemy?
Twój.
Po ciężkiej przeprawie dotarliśmy nad Morze Martwe. Pierwsze wrażenia dramat, drugie wrażenie trochę lepiej. Nie wygląda to póki co jak na zdjęciach. Dotarliśmy na darmową plażę, są miejsca do mycia. Trochę kamperów jest, trochę namiotów.
Jest miasto.
Panowie, jest tam w oddali miasto. Nie wiem, czy będzie coś widać. Tak. Za nami jest Jordania. No nic. Jest godzina 18, a jest tu już ciemno jak w dupie i wszyscy się kładą o tej godzinie spać.
My też.
No więc my też. Pa.
I try to find myself, I try to move on, to know where I am.